Podejmowałam temat na komisji oświaty w sprawach różnych, ale kolejne wnioski wpłynęły do mnie osobiście jako do radnej Rady Miejskiej w sprawie, które ujęte zostało też w sprawozdaniu, a dotyczy remontów nawierzchni na terenie miasta Ostródy. Tak się złożyło, proszę Państwa, że jeśli chodzi o ilość dróg gruntowych na terenie miasta i w poszczególnych osiedlach, najwięcej tych ulic gruntowych jest na osiedlu plebiscytowym. Niemniej jednak na innych także. I ta sprawa dotycząca tych dwóch zagadnień, dotyczących niezawarcia do tej pory, mimo że mamy już koniec lutego, umów związanych z modernizacją, naprawą, wyrównaniem tych dróg gruntowych, budzi niepokój mieszkańców. Do mnie osobiście, ale i do państwa, i do pana burmistrza wpłynęło kilka pism dotyczących zatrważającej sytuacji na tych drogach gruntowych. Dlatego zdumienie moje ogarnia w sprawozdaniu, że punkt remonty nawierzchni na terenie miasta Ostróda, termin składania upływa 10.01, a mamy dzisiaj 22 luty i nic nie możemy, ja osobiście nic nie mogę mieszkańcom powiedzieć, kiedy te ulice, kiedy te drogi będą im naprawione. Przecież państwo też otrzymujecie te same listy, które otrzymuję ja, które są kierowane do mnie. W związku z tym bardzo proszę, byście publicznie teraz, panie burmistrzu, powiedzieli, kiedy zamknie się to postępowanie w sprawie remontu dróg gruntowych i kiedy ludzie ci ze swoich posesji mogą wyjść i wyjechać.
Oczywiście myślę, że Państwo wiecie, że okres remontu dróg gruntowych to nie można robić tego w styczniu czy w lutym, gdzie mamy ziemię podmarzniętą i ta praca byłaby bezsensowna. No niestety mieszkańcy muszą się trochę cierpliwości troszeczkę jakby uzbroić i będziemy dalej to dokonywać. Przykro mi jest, że przez tyle lat te drogi nie zostały zmienione na drogi już utwardzone typu polbruk czy ewentualnie asfalt. Jest tutaj, śmieje się właśnie pan były burmistrz Najmowicz, gdzie też nic nie zrobił w ciągu 6 lat, a teraz tak naprawdę spada to na naszych pracowników. Nie tylko pani Monist jest osiedle jakby pokrzywdzone, bo też mamy osiedle drwęckie, gdzie radnym jest pan Songol i tam też jest dużo, dużo takich dróg gruntowych, gdzie musimy je tak naprawdę wyremontować, a nawet położyć nową nawierzchnię. Sami Państwo wiecie, jakie są problemy finansowe urzędu i musimy po kolei systematycznie te drogi naprawiać.
Panie burmistrzu, pierwsza sprawa. Pan sprawuje swój urząd już 4 lata. Każde z tych osiedli, które miało drogi gruntowe i ma te drogi gruntowe, każdego roku przynajmniej jedna, dwie ulice były wykonywane na tych osiedlach. Przez 4 lata na osiedlu plebiscytowym wykonana została jedna ulica, Marii Ziętary Malewskiej. Natomiast na osiedlu drwęckim nie została wykonana żadna. Więc proszę nie obarczać poprzedników o to, że nie działali w tej sprawie, bo działali. Druga sprawa, ja nie pytam, ja nie proszę o to, żeby pan apelował do mieszkańców, by uzbroili się w cierpliwość, tylko nawiązuję do pańskiego sprawozdania, gdzie termin składania ofert minął 10.01, więc się zapytałam, jak wygląda dalej ta sytuacja, kiedy mieszkańcy mogą spodziewać się rozwiązania swoich problemów, kiedy nastąpi przetarg i kiedy oni mogą liczyć na to, że te drogi gruntowe będą naprawione.
Pani naczelnik, proszę o informację, jak został rozstrzygnięty ten przetarg i kiedy możemy liczyć na rozpoczęcie prac remontowych na tych drogach.
Dzień dobry Państwu. Tak jak Państwo wiecie i tak jak Pan Burmistrz powiedział, żeby wykonywać prace remontowe, muszą być odpowiednie warunki pogodowe. No niestety na razie jeszcze nie mamy rozstrzygniętych przetargów, ale myślę, że wkrótce, tu w przeciągu kilku dni będziemy mieli tych wykonawców. Jesteśmy już po rozmowach, po negocjacjach, bo na jeden przetarg odnośnie naprawy nawierzchni bitumicznej nie wpłynęła żadna oferta, ale jest możliwość negocjacji i negocjujemy cenę z wykonawcą. Potencjalni wykonawcy są odnośnie dróg gruntowych, remontów cząstkowych chodników. Mamy już podpisaną umowę na oznakowanie pionowe. Na dniach będziemy mieli podpisane te umowy i jeżeli tylko pozwoli pogoda, to będziemy przystępować do naprawy.